Zapraszam Cię do mego świata. Dziś relacja z pobytu w hotelu Binkowski. Zapraszam na materiał. Zanim, drogi widzu, to obejrzysz, zasubskrybuj ten kanał, dodaj do obserwowanych.
Binkowski Resort to czterogwiazdkowy hotel mieszczący się na peryferiach Kielc. Do hotelu przynależy park wodny, który przyciąga rodziny z dziećmi. My jednak postanowiliśmy sprawdzić, jak hotel wypada na tle konkurencji pod kątem saunowania i strefy dla dorosłych, którą ten hotel posiada. Po dotarciu na miejsce obiekt okazuje się bardziej okazały niż zakładaliśmy. Nie jest to jednak wielkomiejski moloch. Panuje tu klimat dworku, który mi akurat bardzo odpowiada i zachęca do wypoczynku. Binkowskiego odwiedzamy we wtorek w środku sezonu wakacyjnego. Wiąże się to z problemami z zaparkowaniem, ponieważ z parkingu korzystają nie tylko goście hotelowi, ale również odwiedzający sam basen tropikalny lub sauny świętokrzyskie. Prawdopodobnie w weekend jest znacznie gorzej, co tłumaczy niektóre opinie w Google. Poza sezonem wakacyjnym prawdopodobnie jest spokojniej, ale to sprawdzimy w przyszłości. Po zaparkowaniu udajemy się do przestronnej recepcji, gdzie znajdujemy miniaturę obiektu, a także miejsca, gdzie w razie oczekiwania możemy swobodnie i wygodnie usiąść. W holu znajdujemy również bezpośrednie wejście do restauracji Glamour. Pracownicy recepcji udzielają wszelkich potrzebnych informacji oraz chętnie odpowiadają na wszystkie pytania, co powoduje, że każdy powinien czuć się odpowiednio obsłużony. W tym przypadku akurat negatywne opinie w Google na temat obsługi nie potwierdzają się. Na pewno jest to również jeden z najlepiej oznakowanych hoteli, w których byłem. Na korytarzach i przy windach oraz w pokojach bez problemu znajdziemy potrzebne informacje, choćby o godzinach otwarcia restauracji czy też śniadania. Bez najmniejszego problemu docieramy do zarezerwowanego pokoju na trzecim piętrze w części hotelowej. Dostępny był pokój tzw. rodzinny, czyli popularnie w innych hotelach nazywany superior. Pokój jest całkiem przestronny, z balkonem i przyjemną łazienką z wygodną kabiną prysznicową. Czysty i zadbany. W pokoju znajdujemy duże łóżko, rozkładaną sofę, biurko, fotele. Standardowo czajnik, herbata, kawa rozpuszczalna, cukier, lodówka, telewizor z dostępem do internetu. Oprócz ręczników w szafie czekają bardzo przyjemne i wygodne szlafroki. Wodę gazowaną lub zwykłą możemy w każdej chwili pobrać z dystrybutorów na korytarzu. Mi osobiście zabrakło ekspresu choćby na kapsułki albo jakiegoś zaparzacza do kawy mielonej oraz sejfu. Przy tym standardzie sejf powinien być obowiązkowy. W cenę pokoju mamy wliczony pobyt w strefie 18+, czyli to, na czym oprócz dobrego jedzenia zależy nam najbardziej. Strefa ta mieści się na czwartym piętrze, skąd mamy bezpośrednie wejście na dach. Dojeżdżamy tam tylko i wyłącznie windą numer 5. Ogólnie rozdzielenie stref jest bardzo dobrym pomysłem, jak również dostęp do nich jest odpowiednio rozwiązany i to duży plus dla tego hotelu.
Na czwartym piętrze mamy dostęp do saun i jest to strefa beztekstylna. Obsługa pilnuje zasad poprawnego saunowania, co jest kolejnym atutem hotelu. W niektórych opiniach na Google można wyczytać, że brakuje klimatu, ale to kwestia gustu. Nam akurat bardzo odpowiadał. Do dyspozycji kilka saun suchych i parowych, w tym ciekawostką jest na przykład sauna chlebowa. Otrzymujemy dodatkowe ręczniki, a wchodząc na seans saunowy dostajemy za każdym razem świeży ręcznik pod nogi. Z czym spotkałem się po raz pierwszy, a jest to świetne rozwiązanie. Pierwszy seans w tygodniu jest już o godzinie 11:15, co też mnie pozytywnie zaskoczyło. W dniu naszego pobytu seanse odbywały się w saunie świętokrzyskiej. Największa jest jednak przeszklona widokowa sauna eventowa, która zapewne jest uruchamiana przy większej liczbie chętnych albo nocach saunowych. Również pokój wypoczynkowy jest przeszklony. Oprócz tego znajdziemy spore jacuzzi solankowe, w którym czas również płynie bardzo przyjemnie. Na korytarzach odwiedzający mają dostęp do dystrybutorów z wodą, co też nie jest oczywiste w innych obiektach tego typu, gdzie wodę trzeba zakupić w barze. W tej części obiektu również znajdziemy część restauracyjną, z tego co zdążyłem się zorientować, z kuchnią azjatycką. Z saunarium mamy bezpośrednie wejście na dach, gdzie do dyspozycji jest basen, jacuzzi, leżaki oraz bar i stoliki. Mamy tam widok na panoramę Kielc, a także góry, możemy też obejrzeć zachód słońca. Na dach wychodzimy już w strojach kąpielowych, choć również jest to strefa dla dorosłych. Osobiście uważam, że również mogłaby to być strefa beztekstylna. I na koniec trzeba poruszyć kwestię jedzenia, a konkretnie chodzi o hotelową restaurację Glamour, w której na tapet wrzuciliśmy sznycel cielęcy, sałatkę Cezar i oczywiście nie mogło zabraknąć żurku i tatara. Obsługa restauracji jest na odpowiednim poziomie, nienachalna i opiekuńcza. Także zarzuty w niektórych opiniach na Google w moim przypadku absolutnie się nie potwierdziły, podobnie jeżeli chodzi o jedzenie. Oczywiście to kwestia gustu i smaku. Żurek i sznycel poprawny, nie najlepsze, które jadłem w życiu, ale na dobrym poziomie. Według nas bardzo dobrze przyrządzona sałatka. Porcje duże, także swobodnie można się najeść ze smakiem i z uśmiechem na twarzy. Na pewno nie można się poczuć w żaden sposób zawiedzionym. Sam tatar natomiast to trochę wyższa liga, zdecydowanie jak dla mnie topka. Mogę śmiało porównać do tatara w hotelu Dąbrówka lub hotelu Azon. Naprawdę ogromny plus i na pewno jest to danie godne polecenia i do powtórzenia. Śniadania w Binkowskim również należą do dobrych. Każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Co prawda bywałem w hotelach, gdzie wybór był jeszcze większy, ale Binkowski na pewno wychodzi ponad standard, mimo że był to środek tygodnia. A w wielu hotelach bywa tak, że w weekend mamy większe urozmaicenie niż w tygodniu. Tutaj na pewno jest dobrze, wybór jest duży, wszystko jest świeże i niczego nie brakuje. Z urozmaiceń mamy deskę z, nazwijmy to, produktami regionalnymi. Jest smacznie. W okresie wakacyjnym jedynym problemem jest naprawdę ogrom ludzi na śniadaniu i rzeczywiście może chwilę zająć, zanim znajdziemy wolny. Być może warto wstać wcześniej, żeby było luźniej.
Ogólnie pobyt w Binkowski Resort muszę zdecydowanie zaliczyć do udanych. Jeżeli ten poziom jest utrzymywany na co dzień, co pewnie sprawdzimy po kolejnych wizytach, to jest to miejsce godne polecenia. Hotel umieszczam w czołówce mojego rankingu. Jeżeli chodzi o wypoczynek, saunarium połączone z noclegiem. Na pewno miejsce zapisuję na mapie miejsc, gdzie chętnie zawitam ponownie.
Drogi widzu, jeżeli dobrnąłeś do końca, to zostaw coś po sobie, napisz, czy podobało Ci się i czy chcesz więcej tego typu materiałów. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie, Mateusz Dariusz Kwiatkowski.